Hejka wszystkim, witam was w kolejnym vlogmasku na moim kanale. Tak jak każdego vlogmaska zaczniemy sobie od otwierania kalendarzy. Także pierwszy kalendarz, jaki sobie otworzymy, to będzie oczywiście z kinderkami. Dzisiaj szukamy już okienka dwadzieścia jeden i wypatrzyłam, że jest o tutaj, także otwieramy. I dzisiaj mamy szokobonsa. Ok, otwieramy teraz kalendarz adwentowy z Effola. Szukamy dwadzieścia jeden. Ja już sobie wypatrzyłam okienko dwadzieścia jeden, jest o tutaj. Także otwieramy. Ok, czy to będzie jakaś odżywka? Jest to opatrunek w sprayu na rany, więc bardzo ciekawy produkt. W zeszłym roku go chyba nie było. Także no, bardzo ciekawy produkt. Także myślę, że to jest naprawdę mega fajny produkt. Także no, cieszę się. Także to tyle z kalendarzy, lecimy do stajni. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na stajni i są ze mną dziewczyny.
Oj, tam.
<laughs> I dzisiaj wam nie powiedziałam, ale mamy vlogmaska z poszukiwania prezentów na ośrodku. Dziewczyny będą szukać prezencików.
Znajdę najgorsze rzeczy.
A, ciesz się, że to nie jest odcinek, który miałam zrobić, że kto, jakby było więcej dziewczyn, to byłby odcinek, że kto ostatni znajdzie prezenty, ten ma karę.
Znaczy co? Oj, a to by było super.
Oj, to ja podziękuję. Ale ja to zrobię w wakacje, ja to przysięgam, ja to na...
O kurde, no to mam
Ja mogę wam obiecać?
Biorę, biorę Magdę.
przerąbane.
No, ja zrobimy to w wakacje, moi drodzy, będzie więcej osób.
Tak. Mam przerąbane.
Także no, mamy prezenciki, ja idę je gdzieś chować, dziewczyny chwilę poczekają i będą rozpoczynać szukanie prezentów.
Oj, mam przerąbane. Ja mam przerąbane w te wakacje, nie umiem szukać.
Dobra, moi drodzy, ja mam swoją torebeczkę z prezentami i będę je ukrywać. Także chodźcie razem ze mną. Zastanawiam się w sumie, czy nie ukryć gdzieś jednego z tych prezencików w tej stajni namiotowej, gdzie to konie przyjeżdżają na zawody. E, więc myślę, że mogę tutaj ukryć. Myślę, że nawet może być git, jak tak położę, dajmy tutaj jakiś prezent. Dajmy jakiś taki mniejszy. Może ten na przykład. Będzie sobie tak tutaj. Jednak zmieniłam miejsce położenia tego przedmiotu. Jak tu się wchodzi, to tu jest. I tutaj myślę, że jak ktoś tak spojrzy, to na pierwszy rzut oka i tak nie widać, także lecimy w kolejną miejscówkę. Myślę, że możemy ukryć gdzieś tutaj wokół tych balotów. I to też będzie spoko kryjówka. Oczywiście ja nie mogę im tak utrudnić tego mega. Tylko niech tak będzie, wiecie, żeby to było widać trochę, ale żeby trzeba było poszukać. I tu jest, patrzcie, taka dziura. Tu jest taka dziura, albo taka. Ale chyba tutaj, wiecie co dam? Tylko nie wiem teraz, który.
Tu może ten. I tamto tam. Dałam to tak. W ogóle to chowam w takich miejscach, w których bym sama nie pomyślała, że coś może być schowane. To jest takie wiaderko i ja może za tym wiaderkiem dam ten, tę pomadkę do ust. Jak będzie tutaj? Nikt tego nie zauważy. Jest tutaj kolejne wiaderko. Tutaj jestem za tym małym placem. I dajemy tutaj, moi drodzy. Raczej nikt tego nie powinien znaleźć na pierwszy rzut oka. Został mi jeszcze smar do kopyt i te smaczki. I kurczę, nie wiem gdzie to schować, widzicie? A z tym filmem w wakacje, z szukaniem też prezentów i z tym, z tą karą na końcu, jak ktoś znajdzie ostatni, to ja to będę robić i ja wam obiecuję to. E, bo ja chciałam tutaj coś zrobić wcześniej. Chciałam nawet w tym filmie, ale po prostu trochę mi się dziewczyny porozjeżdżały i no nie mogłam, było po prostu za mało osób. E, także no. Ten smardokopyt myślę, że możemy dać za to drzewo. Dałam. Chyba git, co? Zostały mi jeszcze smaczki, ta mała paczuszka smaczków, więc też gdzieś tutaj dam. W sumie łącznie tych prezentów bodajże jest sześć, więc będą miały trochę tych prezentów. E, patrzę jeszcze tutaj, żeby gdzieś ukryć. O, może w tym krzaku. Co wy o tym myślicie? Tylko z drugiej strony. Gdzieś tu może? Czy nie będzie to za widoczne? Dobra, dziewczyny mają mieć fajną zabawę. Też mają znaleźć. <clears throat> Jak wiecie co, nie wiem teraz w którym miejscu i gdzie. Może tak tu? Tylko czy to będzie widać? Widać to trochę trzeba zasłonić, wiecie? Trochę w inne miejsce może. Jak patrzę, nie wiem gdzie. A tu na tą gałąź? Jak widać, tak o. Pod spód. Patrzcie. Oj, jest tutaj. Ja myślę, samo się ukryło, widzicie? Myślę, że może być. Także prezenty mamy schowane. Dobrze, że ja sobie to nagrałam, bo chyba bym nie wiedziała, gdzie to schowałam. Także dobrze, dobrze. Lecę teraz do dziewczyn. Napiszę im, że już skończyłam. I e, zaczynamy.
Gosia?
Hejo.
To Flora.
Tak, to są moje umiejętności mówienia.
Dlaczego nagrywałam?
Ale baloty, tu są baloty. Jest tu coś?
Fajne krzaki. Moim zdaniem fajne krzaki.
Moim zdaniem piękne krzaki.
Dziewczyny szukają.
Tam jest wiaderko.
Uwaga, Marlena znajdzie pierwszą rzecz.
Essa. <laughs> Mamy. Co to jest? Hand cream, fajnie. jeden zero dla mnie. A zakrętka też się liczy jako prezent?
Nie.
Czy tobie by się chciało tam wchodzić? Znaczy nie.
Marlena jest blisko kolejnej rzeczy. Tam to drzewo, to drzewo, to drzewo, to drzewo.
Możliwe, że tam...
Pod puchę, ale... Ja mówię im, że to spod puchy, ale jednak nie.
My przy, obok czegoś przeszłyśmy.
No właśnie też...
Tak?
Gosia, przyznaj się.
Ja nie jestem pewna.
Mamy pomponiki wszyscy. A do rzeki byś nie wrzuciła nic chyba.
No to nie.
<laughs>
Florka tam łazi. A tam jest Mary.
To jest prezent.
Co?
Co?
Na darmowy.
Tak. Taki idealny do pokoju. Znowu Marlena jest blisko.
<laughs>
<laughs> Nie, ona szuka. One coś wiedzą już.
Ślepa? Otóż tak.
Jak go widać z drugiej strony.
O, mam kolejne smaczki.
Ja mówiłam, że ja ślepa jestem.
Hehe.
No i super. Dobra. Tam mogę już powiedzieć, że nic nie ma, więc musimy się wrócić, bo już obok jednej rzeczy...
To nie jest podpucha?
Nie, obok jednej rzeczy już przeszłyście. Daję wam podpowiedź, przeszłyście obok dwóch rzeczy.
No, fajnie.
Już.
Fajnie.
Ja mam.
No, Marlena dwie znalazła już. Także lecimy. Florka, ty się postaraj, bo ty nic nie znalazłaś.
Kto by się spodziewał?
Możecie ja? Możemy iść tamtędy.
No okej.
A do opon nie... Na drzewo weszłaś?
No właśnie też tak obstawiam. Gosia...
Nie, Jezus, to jest... One tego nie widzą.
Może coś wyszło na drzewo.
Jest zielone idealnie.
Że tutaj nic nie ma.
Może mówisz, że nie.
No idź prosto, idź prosto.
To dlatego, żebyśmy tego nie znalazły.
Wow.
Rozejrzyj się.
Wow.
Widzi, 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 widzi.
Nie ma. Nie ma i nie ma.
O wow, ja to znalazłam.
Masz? Co masz?
Nie wiem. Wow, wow, takie coś.
Co to? To jest... To...
E, próbuję... Boże, co to jest?
Smar do kopyt.
<laughs> A, smart. No.
Słuchaj, co?
Smar do kopyt.
Bieremy. Za darmo.
<laughs> Dobra, i zostały wam jeszcze trzy rzeczy. Aha, już coś widzą, tam jest.
Ja to nic nie widzę.
Jest za wiaderkiem.
Dawaj. Ja obstawiam, że znajdziesz o pięć rzeczy więcej ode mnie.
No szukajcie, szukajcie, jesteście blisko.
Ja mówię, że ja ślepa jestem.
Mów ciepło, zimno. A tam?
Okej, to tam idziemy.
Zdradzą. Patrz, przejdą, przejdą, przejdą.
Dobrze, że posłuchałam mamy.
No patrz, przejdą.
Ty znalazłam tutaj
Nie, ty, ty nie od...
jakieś do ust to jest? Właśnie ja nie wiem, co to kurde.
Boże.
Czemu ja dostaję jakieś oklejone rzeczy?
Do, no do ust, no.
A to są, no to są jakieś takie małe, z takim czymś.
A ja smaczki do rąk.
Takim czymś. Nie. Weź mnie nie zabij.
Ej, to było... Pokaż buta. O Jezus.
Piękny but.
Biedna. Ej, ale wyście obie przeszły obok tego, ty się dopiero tak obróciłaś i ten...
Bo ty takie, ty się śmiesz, to ja się obracam i nagle mówisz, że tak, tak wędruje w dół, ja widzę to.
No. Ja totalnie w randomowych rzeczach to kryłam, nie?
To?
Ej, to jest trudne, trudniejsze.
Jej, jej.
A na traktorze?
Tutaj może? Nie, w żadną stronę na pewno nie.
Okej. A w boksach coś jest? A, a tam coś mówiłaś, że jest. A jeszcze Belasiana.
No?
Podpowiedź Belasiana i stajenka.
To, to, to.
Idziemy. Ja na początku, jak ukryłam, dałam podpowiedzi. I teraz, jak o tego pamiętają?
Teraz ja już nic nie pamiętam.
No, ale Marlena pamięta.
Pamiętam podpowiedź Belasiana.
No to jest coś
Stajenka. No tu jest jedyna Belasiana chyba, jaka została.
Jedna idzie tu.
Zaraz z tego szczur wyskoczy jakiś.
Tu nic nie ma.
Tu stała kiedyś Tosia.
Tu też nic nie ma. Boże, jakie tutaj echo jest. Lokacji są. Powodzenia. Dobra, to za drzwiami.
A potem co? Niestety. A tam by ci wchodzić chciało?
No nie, wiesz?
A tu? No be, ostatnie belesiana, jakie chyba istnieją na tym, w tej stajni. O! Co to jest? Suchy szampon to jest?
Tak.
O!
Nie, mówiłam, że ja ślepa.
Co to jest?
Hmm? Jak się czujesz, to już została ostatnia rzecz.
Szampon, suchy szampon to jest?
Tak.
O!
Naturalnie. Mi to nic w życiu nie zmieni, ale ważne, że znalazłam dwie rzeczy.
Została jedna rzecz, moi drodzy. Z sześciu.
A gdzie?
Moi drodzy, cześć! Cześć, kochani.
No. Wszystkie pięć znalezione, jeszcze jedna.
Cześć, kochani.
Tu mogę na pewno powiedzieć, że nie ma.
Okej. A w tam? Tam? Tam coś jest?
Ja nie mogę nic powiedzieć. Możesz, tylko nie chcesz.
Pozwalam ogólnie.
Fajnie, że ze mną łazisz. Nie no, spoko. Czy ja coś znajdę? Nie. Czy was znajdzie przede mną? Tak.
Znowu.
Jest. Z ciebie.
Hej.
Cześć.
Hej. Nie mogło być. Czy się...
Dobra, to chodźcie może dalej.
Czyli tutaj nie ma.
Tutaj nie ma chyba, tak? Chyba nie.
Weź powiedz tak czy nie.
A mówcie po zimno, to jest finał.
Um, chyba, że zrobimy taki finał, że idziemy jakiś mi... Dobra, chodźcie tam.
Cześć.
Hej. Ale fajne to. Po co to jest takie?
Siano. Teraz sianie, nie, siano już było. Teraz namiot. A tam...
Czekajcie, staniemy tu.
Przy budce już było.
Staniemy tu, dobra.
Stoimy tu.
Ja stawiam stoper i zobaczymy, kto pierwsza znajdzie
Nie. Nie.
To na pewno nie ja.
jakąś rzecz. Ale to, tu nie musicie wychodzić, bo tam już nic nie ma.
Tu.
Więc jakby w tym obszarze tam do końca bramy może być.
Się...
Tutaj bramy.
No tam jest. Od której od górki.
Od start kiedy start?
No czekaj się.
To stój, stój, E, P, P, P.
Ustawiam dziewczynom teraz e, stoper i zobaczymy, w jaki czas e, znajdą ostatni prezent, który został w tym obszarze.
Ustawia.
Dobra, czas nie znajdę.
Tak. Ja biegnę tam.
Czas im leci już na stoperze. A dziewczyny szukają. Tyle razy przyszły obok tego e, prezenciku. Widzicie, to był dobry pomysł, że nie dam tylko tak na widoku od razu, tylko tak ze ścianką, ale to i tak jest widoczne. Więc ja dobrze ukułam. Już na następny odcinek będę mieć wprawę i na pewno będzie więcej wtedy tych prezentów, ale jakby było po prostu więcej dziewczyn, to byłoby więcej prezentów, dlatego teraz jest trochę mniej. No a w filmie wakacje <laughs> poszedł do stajni szukać. Na filmie właśnie szukania prezentów w wakacje ee, będzie więcej, bo będzie więcej osóbek, także ja się bardzo cieszę. Myślę, że możecie wyczekiwać już tego filmu.
Speedrun. Speedrun na szybko. Latarki mogą... Nic tu nie ma. Cześć.
Dobra, chyba nic nie ma.
Werka tam chodzi.
Dobra.
Przed chwilą Marlena powiedziała, że ma bekę, jakby już tam było coś, więc przyszły już kilka razy obok tego.
Gdzie to jest? Jest gorąco.
No pokażę wam, ale bo poczekajcie chwilę, bo mi się but rozwiązał. I to tak dwie minuty.
Okej.
Marlena chyba myślała, że tam coś jest.
Co wy tam szybko?
Chodź, chodź!
A, a może tak mówisz, dlatego, że tam...
Ale nie, serio, tu nic nie ma. Chodź. Leci im już ponad pięć minut na stoperze. Chodź, chodź. <laughs>
Ja to mówię już chyba dziesiąty raz.
Ej, mówcie późno.
No nie no!
No ale ty o, znalazłam.
No.
Masz?
No.
Leżało to tutaj.
Boże, ale...
Wyście tyle razy obok tego przełaziły. A w ogóle najlepsze jest to, że ja to położyłam tutaj. Najpierw. I tak, tutaj położyłam i stwierdziłam, dobra, dam tutaj, bo tu jest na widoku. No i w sumie...
Ej, ja ci nagrywałam, jak to będzie na filmiku.
No ja też mam takie rany, to żeby przychodziłyście i nie widziałyście tego.
Ej, ja, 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 ja.
Jestem ślepa, ale znalazłam.
No, dobrze.
Też jestem ślepa. Zrobię to podsumowanie.
Ej, a co to jest?
E, to jest na porost grzywy i ogona.
A.
No spoko, to, to...
Dla, dla, dla puncha.
Ja mam już jedną, więc...
Masz już jedno. Wiem, na filmik na vlogmasku mówiłaś.
<laughs>
To jest plan na życie uciec.
Tak. Dobra, pokażcie, co dostałyście.
Wow, czekaj, tak, tak.
Co szampon?
Tak.
Takie coś, takie coś, o to jest piękne, takie coś.
Tak.
No, ale
Smaczki.
Mm.
Efol.
Tak.
Takie, o, takie coś.
Krem do rąk Efol.
Mhm. No.
To nie tak, że wszystko jest za folą.
Pomachajcie.
No wszystko jest za wola. <laughs> No. To znalazły dziewczyny. Co, zadowolone jesteście?
Tak. Tak.
Teraz idziemy się zajmować princeską już bez nagrywania.
Hejo, hejo, hejo!
Także...
Jestem Alex i mieszkam na moim kanale.
<laughs> Także my się żegnamy i widzimy się w kolejnym vlogmasku.
Pa, pa!
Pa, pa!